Naszą wędrówkę rurą, która prowadzi do oczyszczalni ścieków.
Yy,
Właśnie ją widać.
będziemy przechodzić przez ścieki, ale nie będziemy w oczyszczalni.
Bez komentarza.
No, ja się trochę cykam.
Nagrywam. <laughs> Dobra, Dzianie, i tak idziemy, dawaj dalej.
No weź. Nie, ja wracam.
Czego?
No wracam, bo się trochę cykam.
Kurde, szkoda.
Wejdź. Kurwa, wracam. Tamtą bym poszedł.
Ale tam?
Nie nagrywasz.
Na, tam co byliśmy?
Chyba nie nagrywasz.
Nagrywam.
Bez komentarza.
Przecież... Patrzcie, ile my przeszliśmy tam. Nie chce mi się.